Co za nuda. Ech, a niech to. O, o, co za nuda.
Hej, mały Bzyczku, co się stało?
Na moje wały korbowe i kropelki oliwy. Straszna wiedźma zatrzymała wesołe miasteczko. Nic już nie działa.
Wiedźma? To musi być Scylla. Co zrobiła?
Przepraszam, pozwólcie, że się przedstawię. Nazywam się Bzyczek i jestem tutaj mechanikiem. Wczoraj bawiliśmy się naprawdę doskonale. Ta wiedźma, Scylla, jak ją nazywasz, wyraźnie nie mogła znieść naszych śmiechów i zabawy. Rzuciła zaklęcie pioruna na wiatrak zapewniający prąd dla miasteczka i spaliła go.
Czy nie możemy po prostu zbudować nowego wiatraka?
Zbudowanie nowego wiatraka nie jest łatwe. To musi być bardzo specjalny wiatrak wykonany z części pochodzących z różnych okresów w historii świata. Dzięki mojej zaklętej kolejce możemy cofnąć się w czasie. Tylko że jestem za mały, żeby to wszystko zrobić samemu. To prawdziwe błędne koło.
A ja jestem dość duży? Z chęcią bym ci dopomógł.
Świetnie, nadajesz się doskonale. Teraz posłuchaj, bardzo się cieszę, że zechciałeś mi pomóc. Jeśli sam będziesz potrzebował pomocy, możesz mnie wezwać, wciskając małą ikonkę z moim rysunkiem. Przejedziemy obok wrót, które pozwalają na podróż w czasie. Będziesz mógł wysiąść i wykonać zadanie albo jechać dalej. Musimy zebrać osiem przedmiotów do budowy wiatraka, a można je zebrać, rozwiązując osiem różnych zadań w ośmiu różnych epokach. Więc sam rozumiesz, po każdym zadaniu pokażę ci, co jest jeszcze potrzebne do wiatraka, a co już mamy. A, byłbym zapomniał. Po każdym zadaniu zawsze możesz zapisać grę, klikając na kredensie. A zatem ruszajmy!
Jeśli chcesz zagrać w nową grę, kliknij na rysunku książki. Jeśli zaś chcesz otworzyć zapisaną grę, kliknij na kredensie z szufladami. Aby skończyć zabawę, po prostu kliknij na mnie wychodzącym przez drzwi. Klikając na podium, możesz sprawdzić, czy twoje imię znalazło się na tablicy wyników pięciu najlepszych graczy. Zanim zaczniemy, musisz mi powiedzieć, jak dobrze znasz historię świata. Jeśli niczego się nie boisz, ale nie radzisz sobie zbyt dobrze z historią, kliknij na cienkiej książce, a dostaniesz najłatwiejsze zadania. Jeśli jesteś spryciarzem i lubisz historię, kliknij na środkowej książce. A jeśli naprawdę wiesz, na co cię stać i mkniesz jak błyskawica, kliknij na najgrubszej książce. Juhu! Ruszamy ku nowej, porywającej przygodzie!
Następny przystanek to wiek przemysłu. Tutaj możesz wygrać kabel do wiatraka. Jeśli chcesz wysiąść, kliknij na podniesionym kciuku. O, przepraszam, jesteśmy bardzo zajęci. Zaczęliśmy używać taśmy montażowej. Chodź tu, ty owco. Dzięki maszynie parowej i elektryczności możemy pracować szybciej. Wkrótce będzie mnie stać na gramofon. A może powinienem kupić samochód, albo telefon, albo... Co o tym myślisz, mały trolu?
Hmm?
Idzie gładko jak po maśle.
Bez kół zębatych i pary to nie byłoby możliwe. Juhu! Bez kół zębatych i pary to nie byłoby możliwe. Idzie gładko jak po maśle. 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 O, chyba mamy kłopoty. O, chyba mamy kłopoty.
Rewelacyjnie! Poszło jak po sznurku. Czy kolejka ma jechać dalej, czy chcesz spróbować ponownie?